O,
O Jezu. Siema.
o siema.
Siema.
Co tam?
A jest, okej, o, jesteśmy w końcu.
No. Ej, ogólnie dawajcie może trochę pozwiedzamy, ale najpierw może coś zjemy, nie?
No.
No.
Masz coś do jedzenia?
To wziąłem ze sobą, spokojnie.
Okej. Ale to było niewygodnie strasznie z jednej strony, a z drugiej było strasznie wygodnie. Bo właśnie to niewygodnie, bo bujało strasznie. Ale wygodnie z tego, że właśnie...
Masz. Macie, macie, masz, macie, ty też masz. Ej, ty też masz, patrz.
Oj, nie dostałem, bo on mi zabrał.
Masz.
Jest.
O, no to masz.
Jedzonko.
<clears throat> No, macie. No to co, może trochę...
O, dzięki.
No to dawajcie jemy i trochę może pozwiedzamy, nie?
No, ej, ma ktoś łódkę?
No. Nie wygląda jak wyspa turystyczna.
Ja nie mam, ale mam... Ej, ogólnie ja nie mam łódki, ale mam...
Ej, to chyba... Ej, trochę nie, chyba, ej, wiecie, wiesz co, to chyba nie wygląda tak jak ta wyspa z obrazka.
No, ale jest domek, więc chodźcie.
No, no też mi się tak.
Ale jest ładna.
Ej, chodźcie, ej, chodźcie, czekaj, ja, czekajcie, na mnie, wy możecie sobie pozwiedzać, ja trochę ponurkuję, dobra?
Ale woda jest strasznie czysta.
No.
No, to ja idę nurkować.
Patrzcie na drzewa w ogóle.
O ja.
Ej, ale chodźcie do wody, patrzcie jaka ta, jaka czyściutka.
Cieplutka. I cieplutka też.
O byku, ale chata.
Serio?
No.
Dobra, a gdzie wy jesteście?
Dobra.
Chwila.
Nie ocenię książki po okładce.
W tej, w tej chacie tam.
Tam jesteście, dobra, to idę do was.
No nawet ładnie. Nie jest jakaś taka przestronna. Ale no jest fajna.
Aha. No przynajmniej jest, nie?
Ci- przytulna.
No, a tutaj co jest? A, skrytka, no to ja sobie tutaj schowam moje, ten, moje szkło. W sensie to na głowę.
Cztery łóżka.
Macie tutaj jeszcze mięso schowam.
Tak jakby ktoś tu jeszcze mieszkał.
No właśnie też mi się coś tak wydaje, no ale cóż.
Ale może to jest dla więcej osób i
Może...
Coś.
tyle.
Może jeszcze ktoś do nas przyjedzie.
Ej, ej, widzicie to? Chodźcie, ej, chodźcie, widzicie tam daleko? To u góry? Tam są liście.
Co, bloki żelaza?
Nie, widzę, nie, jakie bloki żelaza? Ty, ty ciągle myślisz o pieniądzach, chłopie. Ale patrzcie, jakie ładne liście są tutaj w ogóle na tej wyspie.
No. Takich to w Polsce nie ma.
No.
Hmm. Coś podejrzanie to wygląda.
Jakoś tak strasznie cicho.
No właśnie.
Nie ma żadnych ptaków, nie ma żadnych zwierząt.
No.
No właśnie też mi się tak się wydaje.
Tak jakby tu coś się stało.
No.
No.
Dobra, idziemy dalej, chodźcie. Dobra, lecimy.
Ech, tak jakoś tu podejrzanie.
No. Jakby ja nie wiem, co tu się wydarzyło.
Ej, patrzcie, jakaś książka tu leży.
Krystian, ej, za, ej, Krystian, za ile ty to kupiłeś?
No. Co?
Tę wycieczkę. Za ile ty tą wycieczkę kupiłeś, Krystian?
dziesięć tysięcy za osobę.
Ej, patrzcie, znalazłem jakąś książkę, leży na
Kurde.
Co to?
ziemi.
Gdzie?
To jest napisane, że jeśli chcemy na tej wyspie przetrwać dłużej niż tydzień, to musimy uruchomić elektrownię.
Pokaż. Daj przeczytać. Pokaż.
A, pewnie nic takiego.
Daj przeczytać. Pokaż.
Czekaj, co? Multiversum trzecie, sześć. Wpis dwieście czterdzieści dwa, rzeczywistość piętnaście, multiversum trzy, Wszechświat dziewiętnaście, galaktyka trzy osiem dwa A, planeta trzy dwa dwa B C, Ploc. Udało się, po tylu światach zniszczonych przez Error trzysta trzy, udało nam się go wykorzystać do tworzenia energii. Kosztowało to miliony planet, ale w końcu się, znaczy w końcu udało się. Zarobimy na tym miliony, jeśli nie miliardy.
Kurde.
Niestety, podczas próby badawczej A dwadzieścia dwa straciliśmy Jacka, Jacka, jak to tam się czyta. Lecz wszystko ma swoją cenę, a ostatecznie dzięki jednej śmierci uniknęliśmy ich tryliardów. To chyba nie, to chyba się tu nie znalazło przypadkiem.
Kurde. Ej, do, dobra. Ej, chodźcie może do tej właśnie elektrowni, o której mówił.
Jakiś bełkot tubylców.
Ej, chodźcie, y, pójdziemy do tej elektrowni, o której mówił Janek. Mogę tak mówić, Janek?
Może coś w tym być.
Ja... Ej, Janusz, mogę tak mówić, Janek? Czy... Janusz.
Pewnie.
Dobra.
Okej. Okay.
Możesz nawet mówić do mnie bufelo, jak chcesz.
Dobra, no to bufelo. Dobra, gdzie ta elektrownia jest? Widzicie gdzieś ją, czy...
O Jezus.
Jest, czy...
Co?
O Jesus.
Co?
Co tu się stało?
Co? O co ci chodzi?
O kurde!
Gdzie wy jeste? O kurde.
To są głowy ludzi?
Eee...
Nie, zwierząt.
<laughs> Ale tak szczerze, co jest?
No.
Co jest? To jest bite od środka, widzicie to?
Jesus Christ!
Dobra, chodźcie, może na to się nie przejmujmy, zobaczmy tą elektrownię najpierw może. Ja się trochę na elektryce znam, to ja może coś tam odpalam. Eee, eee. Ej, książka!
Coś tu jest. Oj, spadłem gdzieś.
To jest najprawdopodobniej kopia, przynajmniej tak samo wygląda.
Nie! Wpis dwieście czterdzieści dwa, rzeczywistość piętnaście, multiverse.
To jest to! To jest to samo, tak, to jest to.
Kurde, dobra.
Tak, to jest to samo. Masz.
Widocznie ktoś uciekał z tej wyspy.
Ej, masz przecież.
Ej, ale... Jezu, ale zobaczcie to!
Masz.
Co jest?
Jesus!
To ta świnia.
Ty nie!
Świnia, co się gapisz?
A nie, dobra, to jednak to samo, dobra.
Ciebie tu nie było, sio. No sio.
Ty, ale co tu się stało? Jezu, kto to mu zrobił tak? Jak da się w ogóle człowiekowi oderwać nogi?
Nie mam pojęcia. Chyba tak.
Pewnie tak. Musiał to być ktoś bardzo silny. Sądząc po, sądząc po ślad-, śladach krwi, ten ktoś, y, próbował zabić, y, kogoś, kto
No. Ej, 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 ej,
Ale
uciekał z tej
widzicie to tam?
posłuchaj.
wyspy.
No.
Tam coś jest. Nie wiem, czy... Widzicie to?
Gdzie?
No tam było przed chwilą, patrz, czekajcie, tu. Tutaj za tą skałą, tutaj. Tu, tu dosłownie pod tym, tu, tu. Tak się, tak po prostu siedziało, wychyliło się i znowu wróciło.
A co to było? Widziałeś coś?
Ech.
Chociaż cokolwiek zauważyłeś?
Nie wiem, było kompletnie takie białe, nie wiem, czarne, białe, nie wiem co to było.
Może coś tam zjadłeś niedobrego, co?
Nie wiem, ale wiesz, wiecie co wam powiem?
Może, może ten stek.
Że takie
No.
W ogóle to się, na to się,
mocne déjà vu. Jakby, jakby
Też takie.
takie, jakby ktoś, jakby to się już kiedyś działo.
to już się kiedyś działo.
No, właśnie.
No. Tylko że trochę w zmienionej wersji, ale się kiedyś już działo.
Kurczak. Sorry, sorry, sorry.
I w ogóle patrzcie, słup się na to przewrócił. To nie mogło być naturalne, ponieważ nie ma praktycznie w ogóle śladu po wyrwaniu tego słupa.
No. Te ślady
No w sumie.
Hmm.
krwi, bo to są ślady...
Coś musiało tutaj, ej, coś musiało tutaj wybuchnąć.
Ej! Panowie! Panowie!
Co?
No.
To są ślady krwi!
Co?
Po śladach krwi chodźmy, właśnie.
Dobra, chodźcie, no.
Sądząc po y, mojej niezwykłej,
Kolejna
Kolejna głowa.
nie, niezwykłej
głowa, kolejna głowa.
Jesus!
zdolności dedukcji, ktoś uciekał, y, ale został zraniony, lecz, i później ten silny ktoś go dogonił i obciął mu łeb.
Kto? E, tu już nic nie ma. Ej, ale tu już nic nie ma. Tutaj już nic nie ma.
Mm, to nieźle.
Hmm, dziwne.
Czyli prawdopodobnie to był ten gość bez głowy, co tutaj chodził. Już. Ej, tu, ej, patrzcie, patrzcie, dziura jakaś tu jest.
Co, gdzie?
Co jest?
Tu. Ej, chodźcie.
I to wygląda zupełnie jak...
Już idę.
Hmm.
Ej, bo tu jest jakaś ta zapadnia, chwila. To jest pułapka jakaś.
O, dobra, chodźcie, chodźcie za... Chodźcie, chodźcie.
Wygląda jakby
To jest bardzo dziwnie, chodźcie.
Jakby ktoś...
ktoś próbował się schronić przed tym czymś.
Jakieś, jakieś laboratorium, albo no właśnie jakby ktoś próbował się schronić, albo, albo jakieś laboratorium dziwne.
Dziwne, no.
Te ślady nie mogły tutaj, ktoś musiał się tu gdzieś schronić.
Bardzo.
Tylko gdzie?
Hmm.
Ty właśnie, ale może w tym miejscu?
Nie, nie ma opcji. Ślady się za wcześnie
No nie wiem.
Nie.
kończyły.
Tutaj by się nie schronił.
Dobra, ej, ej, ej.
Może to służyło za jakieś laboratorium.
Ej, może chodźcie, ej, może spróbujmy otworzyć.
Jest to! Znalazłem! Panowie! To
Co?
Kolejne?
dlatego się ślady tu kończyły.
Gdzie?
A, tutaj jest ta kopalnia i patrzcie, tutaj można zamienić drogę. Ej, no to w którą idziemy? No dobra, do przodu. Tak jak sobie, tak jak idzie Krystian.
Tu nic nie ma.
O, cześć.
Chyba że to.
Tutaj coś jest! Biuro Kyla.
Najprawdopodobniej ten Kyle właśnie uciekał przed tym czymś, bo nie można go nazwać człowiekiem.
Co w tej skrzynce jest?
Książka z piórem. Praca w tej
Ej, ale
Skrzynka.
kopalni.
patrzcie, ej, ale spójrzcie, świeca cały, ca, cały czas płonie.
To nie może być prawda.
To znaczy, że to musiało się stać niezbyt dawno.
Posłuchajcie.
No.
Posłuchajcie. Praca w tej kopalni jest bardzo opłacalna, ale jest jeden duży problem. Jest nawiedzona. Przynajmniej tak nam się zdaje i krew. No niestety, reszta jest zamazana krwią.
Ach. Ja tutaj próbuję, patrzcie, ja tutaj próbuję wykopać, ale...
Spoczywaj w pokoju. Nie ma opcji.
Ej, dobra, słuchajcie.
Chodź.
Aj, nie da się.
Słuchajcie.
No.
Mam pomysł. Najprawdopodobniej właśnie Kyle, po tym jak to coś uciekło najprawdopodobniej z laboratorium, próbował uciec, lecz to coś go zraniło. Nie mógł zbyt szybko biec po tym jak go zraniło, a później jak to coś go dogoniło, to ob- obcięło mu łeb. Ostatkiem sił zwlekł się ledwie z tej góry i pewnie jego ciało wpadło do oceanu.
Możliwe.
Hmm. No nie wiem, ej, dobra, chodźcie już może spać, co? Bo już jest, robi się wieczór.
Wróćmy.
A ja wolę, ej, ale ogólnie ja wolę nie ryzykować w nocy.
A też. Zawsze, tylko nie, może nie w nocy.
I patrzcie, coś tam jest!
Ty co jest?
Co?
To jest. Tu musiało coś się stać.
Meteoryt!
Ty!
Tak, meteoryt.
Czy tam asteroida?
Ty, ale co tutaj mogło... Ej, chyba wiem, co tu się stało. Te, ej,
Nie.
A co jak...
ej, ej, patrzcie, ogień nadal płonie!
No.
Ja wiem, że to jest bajka, ale pamiętacie Entity trzysta trzy?
A!
No ale to było tylko mit, wiadomo.
Ałaj! Ałaj.
Rodzice nam, rodzice nam o tym opowiadali, żebyśmy poszli spać.
Panowie, ma ktoś drabinę, bo utknąłem.
Patrzcie, znalazłem coś!
Panowie, ma ktoś drabinę?
Utknąłem? Ja mam, ja mam trochę tych, ja mam trochę ziemi, to mogę ci rzucić.
Chodźcie, znalazłem coś!
Okej, podaj. Poczekajcie, bo ja muszę się wydostać, bo ja nie mogę tego. Tu jestem.
A gdzie wpadłeś? Gdzie?
Tu jestem!
A dobra, a, a, ma, ma,
A tu...
Pomocy, nie mogę się wydostać.
ma, masz, masz, masz. A.
Chodźcie!
Jesus, nie podniosłem tego!
Znalazłem coś.
Ale dobra, dobra, już ci rzucam, jeszcze raz ci rzucam. A.
Ale nie mogę tam iść!
Potargany, chodź!
Czekaj, to ja,
Poczekaj na mnie, bo ja muszę wydostać się stąd.
to ja, czekajcie, to ja do cie, czekaj, to ja do ciebie zejdę.
No chodźcie, znalazłem coś.
Poczekaj, bo on utknął. Chodź, chodź, masz blok, masz blok. Czekaj, masz, czekaj, odsuń się, odsuń się.
Dobra.
Masz.
Dzięki.
Chodźcie.
I tutaj. Dobra, mamy to.
Ich, I chyba jednak Entity nie był mitem. Tak myślę.
Co to jest? Głowa! Entity, Entity trzysta trzy.
Tylko kogo? No tak.
O ja.
Mityczne źródło mocy, które wykorzystywał Entity trzysta trzy, by niszczyć świat.
Ej, to może, uży, ej, może użyjmy tego i odpalmy, spróbujmy odpalić elektrownię.
Dobra, no to, no to chodź, tylko trzeba będzie najprawdopodobniej odkopać generator. A to zajmie nam
Pewnie tak, dobra.
A ja wpadłem do dziury gdzieś, ja wpadłem do dziury, ja wiem, gdzie jest generator chyba.
chwilę.
Dawaj, no to dawaj.
Dobra, y...
Idę z tobą.
Chodźcie za mną szybko, bo jest noc, już chcę położyć się, bo to jest dziwna sytuacja.
Dobra, ob-, obczajmy więcej później, jutro.
Tak, ale najpierw musimy uruchomić generator.
Ech, pamiętacie, co mówiła książka? Jeśli chcemy przeżyć na tej wyspie więcej niż dwa dni, musimy uruchomić elektrownię.
No to dawajcie, gdzie to jest?
A nie dwa tygodnie? To nie było, że dwa tygodnie? Coś w tym stylu?
Chwila, chwila, tutaj są...
Y, ja wiem, ja tu spadłem. Ej, chodźcie. Panowie.
A poczekaj, tu... Aha, rzeczywiście. To są, to są...
Chodźcie!
Jest, dobra! Tu są przepony, tu jest generator, dobra, to jest przepona elektrowni, czyli trzeba to podłączyć dokładnie...
O.
Czekajcie, tylko to trzeba od góry, czekajcie, ja muszę od góry wejść. Bo trzeba przeponę...
Chwila, dobra, i postaw główkę, postaw główkę.
Bo trzeba przeponę elektryczną otworzyć.
Postaw główkę.
Już tylko to wykopię z wami.
A nie, to jest zablokowane. Ej, to zablokowuje.
Nie, odsuńcie się, odsuńcie się! Dobra, dobra, dobra.
O, fuj! Nie, to góra zablokowuje, patrzcie.
To góra zablokowuje. Skop to.
Jest! I teraz głowa Entity!
Jest! Udało się!
Teraz głowa Entity! Nic się nie dzieje. Chwila, może na górę to postawmy.
A może to rzuć. Rzuć tym tam.
Chwila, poczekaj, może właśnie rzucić w to trzeba. Chwila. Yy...
O Jezus!
Zniknęła.
Widzieliście to?
Co jest?
Nie, dobra, uciekam stąd.
Widzieliście to pioruna?
Co to było?
Tak.
Uciekamy, dawajcie!
Szybko uciekamy.
Uciekamy, dawajcie.
Oj! Oj.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Szybko.
O nie, on tam jest!
Jak to?
On. To, to jest żelazo?
Dawajcie, uciekamy do domu.
Panowie, szybko!
Ukryjemy się, chwila.
Aj.
Au!
Musimy powoli, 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 powoli.
Au.
A!
Au, au.
A! A!
Au!
Ała.
Mm.
Ej, bo jest już niemiecki.
Okej, to będzie jeszcze raz ten dźwięk. To co mówiłeś.
To co?
Dobra. Co on wyszedł?
Dzień dobry.
Dobra, może. Dawaj, uciekaj. Uciekaj. Uciekamy. Oliwier, gdzie jesteś?
Widziałem go!
O, gdzie wy jesteście?
A gdzie on jest?
On tam jest! Szybko! Au, moja noga!
Gdzie jesteś? Szybko, chodź!
Au.
Idę, idę.
Szybko, szybko, chodź, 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 chodź.
A!
Ała.
Gdzie on jest? Nie słyszę go. Ej, mordeczko, gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Pomocy!
Gdzie jesteś?
Idę.
Gdzie jesteś?
Coś mnie porwało, pomocy. A! Idę, idę, idę. Jestem za tobą. A, tutaj jestem. Hej.
O dobra, chodź! Szybko!
On mnie porwał.
Szybko, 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 szybko!
Prawie. A. Szybko, szybko, szybko.
Szybko! Dobra. Nie ma opcji, musimy iść spać.
Do...
Spać. Dobra.
Ała. Ała.